Kolejnym gołębiem, którego przeznaczamy na aukcję PIGEBOOK, jest młody o numerze 3691. Owy młody wywodzi się z gołębi Zbigniewa Żaka. Jest to bezpośrednio dziecko 3211. 3211 jest matką naszej 3978 z 22 roku, która jako roczna wylatała 8 konkursów oraz została trzecim asem okręgu Śląsk Południe w kategorii Sport G. Zaś ojcem jest gołąb 385914. 914 jest prawnukiem olimpijczyka 7234 Zbigniewa Żaka, synem 2005 podstawowego lotnika w lotach maratońskich w hodowli Zbigniewa Żaka. Półrodzeństwo ze strony ojca, czyli syn 914 w naszej hodowli o numerze 3920, 3982, przepraszam. W sezonie 2023 wylatał 8 konkursów, z czego 4 konkursy to były z lotów 500 km w miejscowości Świnoujście. Także już jako roczny potrafił, półrodzeństwo tego gołębia już potrafiło przejść w konkursie wszystkie 4 500. Bardzo dobrze loci teraz w sezonie 2024. I tak jak już wspomniałem, jest to półrodzeństwo do 3982, który w zeszłym roku wylatał 8 konkursów, oraz do 3978 trzeciego asa okręgu Śląsk Południe w kategorii Sport G.